Dzień dobry. W związku z tym, że tak jak wspominałem, planuję w domu tynki gliniane, a także ścianki działowe zrobić z lekkiej gliny samonośnej, to chcę wykorzystać zasoby gliny, które mam w zanadrzu i które mam darmo. Tylko najpierw muszę sprawdzić, czy ta glina w ogóle się nadaje do takiego zastosowania. W związku z czym przyjechałem sobie tutaj na skraj rzeki koło mnie, gdzie wiem, że są odsłonięte pokłady gliny, takiej samej jak mniej więcej u mnie w domu, przy domu. Także zamierzam pobrać troszeczkę do słoika, wysłać do kolegi, który będzie pomagał mi w budowie domu, do przebadania, czy się nadaje ta glina, czy nie. No i zobaczymy. To jest taka glinka, zaraz wam ją pokażę, jak wygląda. O, tu widzę, że ktoś ostatnio pobierał. To jest coś takiego. Tutaj widać, że ktoś skubał sobie. Także nie tylko ja jestem osobą zainteresowaną pozyskiwaniem gliny w naszych okolicach. Są małe warsztaty garncarskie też, które sobie radzą tą glinką. <laughs> Także do wypalenia wiem, że się nadaje. Wypala się na czerwono jak cegła. A jaka jest ogólnie, to się dowiemy już niedługo. Jak będę coś więcej wiedział, dam wam znać. To jest glinka tego typu. Wszystkie domy tu w okolicy, które mają około 100 lat, mają z tego kominy. I nie tylko. Jakieś właśnie ściany, nie ściany, to wszystko ta glinka tutejsza załatwiała. Ona się tak skawala. Zobaczymy, na co się nada. Do zobaczenia. I to jest mój dzisiejszy urobek. Tak jak wspominałem, tego nie było widać przed chwilą. To taki się z tego tworzy kamyczki.